Ho, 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 ho. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Mapek od widza. Normalnie. Dzień dobry, czaty. Premierę chyba zrobię, tak, chyba zrobię, ale w ogóle na live'a zapraszam, tak by the way, bo to live, jak oglądacie ten odcinek, to live będzie dosłownie za pół godziny do godziny max, tak, że myślę tak, no tak, zależy, ile mi ten film zajmie nagrania, bo to wiecie, wrzucę, no, nieważne, nieważne, nieważne. Intro! Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie jeszcze raz, normalnie, rozumiesz, dzisiaj mamy mapeczkę Escape Room 2020, normalnie, także czuję, że będzie grubo, bo cały 2020 jest gruby, co nie? Co nie? No. Dobra, game mode 0, wieczny dzień, ładna pogoda, nie wypadanie i temu nie pokazywanie komendy, Teraz mam w ogóle super, super podbicie energii z samego rana, normalnie mówię wam, wow, wow, wow. Zaczyna mi powolutku, powolusieńku keto wchodzić, także ja bym się bał na waszym miejscu, bo to znaczy, że jak wejdzie tak na pełnej, to ja kurwa będę normalnie energią wylewał się na prawo i lewo dosłownie. Dobra. Nie oszukuj, graj na Game 0, bądź uważny. Fajna mapa była, dziękuję <laughs> Fajna mapa była bardzo. <laughs> Mapa dedykowana dla Ljaja. A, halo? O, lol, wszyscy... Działasz czy nie działasz? O nie! O nie! Klawiatura mi wysiada. To niezbyt dobre przy nagrywaniu, okej. Mapa ma 10 pokoi, mapa jaka... Jako mapa ci się spodobała, zostaw diament na Minecraft mapę, oczywiście standardowo ustaw sobie spawn pointy, gdzie chcesz, miłej zabawy, super! Twórca Patrick Man VIP. O mnie, zobaczmy sobie. Mapa ma 8 poziomów, budowałem tę mapę, będzie jak skończę. Nie, wait. Mapa ma 8 poziomów, budowałem tą mapę. Będzie jak skończę. Są różne pokoje na myślenie, no i będzie też w niektórych znaleźć wyjście, miłej zabawy. Nie wiem, jakoś kurczę nie po polskiemu troszeczkę mi się wydaje. Dobra, tu ustawiłem, tu ustawiłem. A jeszcze tutaj, zasady. A nie, to było. No to wszystko, dziękuję. Idziemy. Idź tym ciemnym tunelem. Ciemny tunel. Boję się! Kto się boi ciemności? Łapka w górę. Nie, ja się nie boję wcale. Nie, nie, nie. Jestem dorosłym chłopcem. <laughs> Uwielbiam, jak ludzie patrzą na mnie i mówią: stary pryk jesteś, kurwa, się wydurniesz jak moje dziecko. Bo życie jest za krótkie, ciulu mały jeden z drugim, żeby być gburowatym przez całe życie, kurwa. Na to będzie czas, jak już będę takim 90-letnim, o ile dożyję 90 lat, 90-letnim co najmniej, a wtedy pewnie też będę jajcarzem normalnie, rozumiesz, takim Jak będę miał tyle energii, nie? Co nie? Dobra. Pokój numer 1. W tym pokoju musisz tak przeprowadzić blok piasku, żeby otworzyć żelazne drzwi. Powodzenia. No, szkurła bym się nie domyślił. Wow! Aha, dobra, bo to muszę tak... <laughs> Nie ma! <laughs> Nie ma! <laughs> Dobra. A ten pisnął taki, no szkur! <laughs> Ojejku, dobra. A teraz to, teraz tutaj, teraz tutaj, tutaj, teraz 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 znowuż tutaj i teraz tutaj, i teraz tutaj. I normalnie pyk, mamy to, dziękuję. O! Pokój numer 2, musisz skakać dotąd, jak nie doskoczysz do dźwigni. Jak doskoczysz, zniszcz ją i postaw na bloku diamentu obok drzwi. Dotąd muszę skakać, aż nie doskoczę do... Kurwa, normalnie... Nie zrozumiałem. Aha, do dźwigni. A gdzie jest dźwignia? A, bo dźwignia jest na górze. Okej, jump boost. Jump boost, duży jump boost. Ha, la, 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 dobra. Ła, Boże! O Jezu, speed. Shift. Shift power. Shift power, tak jest, ło. A w ogóle ludy, bo się was nie zapytałem dzisiaj o nic, z premiery oczywiście, z was też, co oglądają po premierze. Co dzisiaj na śniadanku jedliście? Bo ja jeszcze na przykład nic, ale może nie wiem, jakąś jajeczniczkę, może coś, jakieś pomysły macie, coś ten tego, to by fajnie. Przepraszam bardzo, czy... Aha. Ha! To o to chodziło? W sensie, żebym tam ze speedem skoczył, czy nie do końca? Czy nie do końca, bo ja nie rozumiem. Halo, fail. Czaty jeden fail, trzeba pisać. Ha. Czekaj. He, he. Ua! I feel good. Tererererere. Jezus Maria, co jest? O! O! Szalone szpidy. Dobra, jestem tu. Dobra, jump boost, ha? Ha! Ha, ha! Nie! Co tam było? Co, że co? A, że te, no, rozumiesz, tak, tam, no. Liaj cheater! Tak, dokładnie, to jest, tak, nie! Jestem, tym razem mi się udało, easy, easy, dobrze, i teraz cyk, ła! U. Zniszcz tą dźwignię, dobra, z przyjemnością dawaj mnie to. I pyk, i tutaj wychodzę, dziękuję.
Dokładnie. Droga z ametystu pokazuje, jaka ścieżka jest mechanizmu. O mój Boże! Pokój numer 3. W tym pokoju musisz odwzorować mechanizm, który jest po drugiej stronie, żebyś mógł wyjść z tego pokoju. A, nie ma problemu, że ci bardzo normalnie rozumiesz. Tak o, lecę. Tu jest 3, kurde, 3, tu jest redstone repeater, tu jest blok, tu jest w ogóle, kurwa, dźwignia. Czemu ta dźwignia jest tutaj? I don't know! I don't know. Bo ona tutaj jest jakby odpalona, to będzie o to chodzi? To po co by było to? Nie wiem, dobra, czekaj. Tutaj, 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 teraz tutaj sticky piston, blok redstone, tutaj ma być redstone, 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 redstone. I okej, teraz redstone repeatery, teraz kurde pistone, teraz redstone blokę i tutaj redstone, redstone. Nie, tu ma być redstone repeatere, redstone, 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 redstone. I kurwa gdzieś się żem A, bo tu nie ma redstone, tylko tu jest pochodnia. Ha, widzisz. I teraz pyko i mamy to, dziękuję. Easy to było. Pokój numer 4, w pokoju musisz znaleźć wyjście stąd. Wyjście stąd, gdzie jest wyjście stąd? Halo, gdzie jest wyjście stąd? Muszę znaleźć wyjście stąd. Rozumiesz? Rozumiesz, normalnie muszę znaleźć wyjście stąd, nie stamtąd, tylko stąd. Kurwa, gdzie ja jestem? Halo, zgubiłem się. Zagubiony ljay. Czyżby? Nie, wróci... A nie. A nie, wyszedłem! Ej, bo nie było żadnej gratulacji, ani nic, ani tak. Dobra. Doskocz na samą górę po dźwignię i potem ją I potem ją zniszcza i jak zniszczysz, zeskocz po tym, co skakałeś i postaw dźwignię na bloku diamentu obok drzwi. O Boże, tłumaczenie przez ciebie poziomów jest tak genialne po prostu, że ja nie wiem, jeżeli ktoś nie zrozumiał, to naprawdę serio nie wiem jakim cudem, bo to jest wszystko tak genialnie wytłumaczone przecież, że to normalnie, no to każdy powinien zrozumieć, każdy, autentycznie każdy, tylko nie ja. Wow! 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 Wee! Kto gra w Icy Tower? Łapka do góry! Albo napiszcie, nie wiem, że a, grałem, albo nie grałem, grałam, nie grałem, a, falafel. Dobra, czekaj, bo to jeszcze 22 sekundy, pani szybko. Rupidubidu, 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 Jest, zdążyłem! A nie, muszę ją wziąć przecież, czekaj, czekaj, daj mi to. Ho, dropper! Easy, tak jest, pyk, mamy to, idziemy dalej. Pokój numer 6, craftuj po kolei, bo na końcu kraftuje się dźwignię, pokazany crafting jest na ścianie i jak kraftujesz dźwignię, połóż ją na bloku diamentu obok drzwi. Czemu, kurwa, nie rozumiem, dobra, nieważne. Czekaj, rzeczy potrzebne, ale ja nie rozumiem, co, że mam robić skrzynię, tak? O to chodziło? W sensie, że mam zrobić wszystkie craftingi? O to chodzi? No chyba o to chodzi, tylko że źle mi żeś kurwa przedmioty dał, ja ci mówię, normalnie, tak o, dobra, czekaj, tutaj kowadeło, normalnie, tak o, pa, pyk, pyk. Dobrze, o, jeszcze achievementy tutaj wbijam normalnie, dobra. Ta, ty, ja mogę to zrobić inaczej, pa, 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 pyk, pyk, zrobione. <laughs> Tutaj co? TNT, nie ma problemu, pa, pyk, pyk, dobrze, zrobione. <laughs> O, dźwignia, pyk, pyk, zrobione. Leniwy ljay. <laughs> Ale zrobiłem, liczy się. Liczy się, o. Pokój numer 7, musisz biec do mety przed zapadającym się blokami, czyli tak zwane TNT Run. TNT Run, na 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 na. Ła! <laughs> Poproszę chat spam ljay fail. O Jezu, gdzie ja jestem? Halo? Bo ja zabłądziłem. Wait. Tutaj? To będzie tutaj? Nie, to nie będzie tutaj. Halo? To nie tutaj, to nie tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. O, jeszcze raz to zrobię normalnie, patrz, patrz. Jeszcze raz to zrobię, patrz. Ha! Haha, easy. <laughs> Za pierwszym podejściem. Pokój numer 8. W tym pokoju, żeby się uwolnić, musisz biec do drzwi. I to też jest tor przeszkód. Start. Dobra. Ha, o Jezus Maria, co? O mój Boże, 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 i o mój Boże, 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 ale szpida mam normalnie tego. I co teraz? A, aha, to nie jest tor przeszkód, ej! Jak ja se tu drzwi mogłem otworzyć? To ja żem się stresował. No wiesz ty co, jak mogłeś mnie tak oszukać? Pokój numer 9 w tym pokoju, jak w pierwszym pokoju musisz doprowadzić piasek, żeby ci otworzył wyjście. Dobrze, dobrze, logiczne zagadki, tak jest, tak jest, tak jest.
Dobrze, dobrze, nie ma problemu, nie ma problemu, normalnie, taka genialna mapeczka, normalnie. Wait, bo tu jest ten, cyk. Muszę najpierw zrobić to, a potem to. Tylko mi się wydaje, a nie tu jest guzik! A ty, dobrze, bo już myślałem, że to źle zrobione, czy coś już. Już chciałem krzyczeć, nie? Bo ja wcale nie krzyczę przez cały odcinek, tylko teraz dopiero chciałem krzyczeć, rozumiesz? No. Dobra, dobra, cyk, cyk, pyk, mamy to. Uuu, i to będzie chyba ostatni? Pokój numer 10 w tym pokoju musi dozorować obraz, a potem wyjść z tego pokoju, jasne? Nie! Nie rozumiem w ogóle nic, totalnie 0, 0, co? Co ja mam zrobić? Ale że co, ale że co, ale że co? Pomyliłem się, nie. Dobra, czekaj. Nie, nie niebieskim. Kurwa, zielony, zielony, zielony. Rozumiesz, dobra. Biały, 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 biały. Żółty. O nie! Nie tu chciałem, nie, nie tu chciałem, nie. Zielony, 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 zielony. I tutaj to, i tutaj to, i tutaj cyk, cyk, i tutaj cyk, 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 cyk. I różowy, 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 różowy. I czerwony, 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 czerwony. Niebieski, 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 niebieski. A i różowy. No i dobra, zrobiłem. Uuu, pyk. Let's go. Ocena mapy, dobra. Oceniam mapy. Jak oceniam mapy? Nie, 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 nie. Dobra, niech będzie. 9 na 10. Znaczy 9 od 9. W sensie 10 na 10, no nie miała błędów, co nie? Była spoko zrobiona nawet, no, także, no. I mnie to się podobało. Mnie to się podobało. Przede wszystkim dobry poziom trudności typowy dla Ljaja. Nie jakiś tam super trudny czy coś, więc fajnie. Dobrze, że mapka nie była jakaś super długa, bo troszeczkę się tego bałem. Ale akurat wyszło, że było tak idealnie, moi drodzy. Idealnie. Także ja sobie tutaj wysadzam mapeczkę. Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Oczywiście wiadomo, tam łapeczki, wiadomo, wszystko normalnie. Tutaj ja sobie zrobię jakiegoś screenshota, żeby, prawda, się wszystko zgadzało. I zapraszam was dosłownie za jakąś, powiedzmy, godzinkę, tak jak oglądacie ten odcinek. Myślę, że już wydarzenie będzie ustawione, więc będziecie mogli spokojnie znaleźć live'ika i normalnie, rozumiesz, zapraszam, zapraszam, zapraszam. Dzisiaj singielek. Normalnie idziemy wysadzać bardzo dużo TNT, albo coś tam jeszcze innego będziemy robić. Zobaczymy, zobaczymy. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Trzymajcie się, miłego dzionka wszystkim. Bum, bum, bum. I normalnie do następnego. Trzymajcie się i pa, pa. I wysadzone. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję.